Początek tegorocznego Festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich, czyli Polska od Kuchni, w tym roku zaczyna się w Bogatyni, na Dolnym Śląsku. Festiwal to wyjątkowe wydarzenie kulinarne, promujące polskie tradycje, zdrowy tryb życia z pysznym jedzeniem. To wszystko przy ciekawym repertuarze muzycznym. Film ten będzie bez mojej dalszej narracji. Zapraszam.
Dobrze, to słów kilka, aby otworzyć to wspaniałe wydarzenie.
Bardzo dziękuję. Witam wszystkich serdecznie w Bogatyni, w wyjątkowym miejscu na mapie Polski i mapie Europy. Tutaj stykają się trzy granice: Polski, Niemiec i Czech. Państwo wspomnieli, że to gmina bogata, ale takimi dwoma bogactwami to jest brunatne złoto, czyli węgiel, a drugie bogactwo jeszcze cenniejsze to są wyjątkowi, wspaniali ludzie, którzy tutaj mieszkają. Dlatego nasze hasło to Bogatynia trzyma energię. Nie tylko tą energię produkowaną z węgla w elektrowni Turów, ale przede wszystkim tą energię w ludziach. I tej energii tutaj nie zabraknie. A gdyby komuś brakowało, to będzie mógł się posilić właśnie wyjątkowymi, smacznymi potrawami kół gospodyń wiejskich.
Bardzo dziękujemy. No i dziękujemy przede wszystkim za to, że możemy tutaj gościć. To jest naprawdę godne otwarcie festiwalu Polska od Kuchni.
Bardzo się cieszę. Tu zaczyna się Polska, tu zaczyna się Polska od Kuchni. Trzecia edycja. Mam nadzieję, że nie ostatnia, że kolejne również będą tutaj się zaczynały. A chciałbym jeszcze przywitać i pozdrowić nie tylko naszych rodaków, ale są również sąsiedzi z Czech i Niemiec. Żyjemy na styku trzech granic, razem współpracujemy, razem inwestujemy, ale razem też się bawimy.
I o to właśnie chodzi. Dziękujemy bardzo i mamy nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie w ramach festiwalu.
Bardzo dziękuję i życzę udanego pobytu w Bogatyni, życzę udanej zabawy.
Dziękuję.
Takie smutne, zapłakana twoja twarz. Czy ta melodia jest okrutna, czy ty innego w sercu masz? Czy ta melodia jest okrutna, czy ty innego w sercu masz? Melodia nie jest mi okrutna, tylko w mym sercu wielki żal. A wina, wina, dajcie wina, będziemy słodkie wino pić. A wina, wina, dajcie wina, będziemy słodkie wino pić. Dają korki od szampana, pieśni dzwonią dzyń, dzyń, dzyń. Chodź miła usiądź na kolana, będziemy słodkie wino pić. Chodź miła usiądź na kolana, będziemy słodkie wino pić. Czemuś ty dziewczę, ach kochana, humor już poprawił się. Jak całujesz mnie od rana, muzyka zmienia życie twe. I tak całujesz mnie od rana, muzyka zmienia życie twe. W małej kawiarni przy stoliku siedziało dziewczę róży kwiat. Oczy jej tęsknią za muzyką, w muzyce widzi cały świat. Oczy jej tęsknią za muzyką, w muzyce widzi cały świat. Szczęśliwe życie rodzinka wiedzie, na dobry obiad do mamy jedzie. Każdą niedzielę czerni jedzą, Taka tradycja, niech wszyscy wiedzą, każdą niedzielę czerninę jedzą. Taka tradycja, niech wszyscy wiedzą. Skrzydełka, szynka, no i kuferek, seler, marchewka, także koperek. Jeszcze dodamy śliwkę suszoną i mamy zupkę tę wymarzoną. Jeszcze dodamy śliwkę suszoną i mamy zupkę tę wymarzoną. Żoneczko kochana, daj czerniny, daj. Świetny makaron z Lubelli mamy i do czerniny dziś go dodamy. Czy to świderki, czy też krajanka, wszystko wędruje do tego garnka. Czy to świderki, czy też krajanka, wszystko wędruje do tego garnka. Makaron z Lubelli będziemy dziś tu jedli.
Żebym ja wiedziała, gdzie mój Jasio robi, to bym mu zaniosła z talerzem pierogi. To bym mu zaniosła z talerzem pierogi. Żebym ja wiedziała, gdzie mój Jasio pije, to bym mu zaniosła w cebrzyku pomyję. To bym mu zaniosła w cebrzyku pomyję. W cebrzyku pomyję, w garnuszku otręby, żeby sobie wytarł po gorzałce zęby, żeby sobie wytarł po gorzałce zęby. Mówiły se chłopy, ja ich posłuchała, żeniłbym się z kozą, by majątek miała. Żeniłbym się z kozą, by majątek miała. Kozę bym se Zabił, mięso ugotował, rosołu się napił, a pieniądze schował. Rosołu się napił, a pieniądze schował.
Kaczuszki, filet wycięty, jest doprawiony, ale bez mięty. Soczyste mięsko, skórka chrupiąca i do spożycia zachęcająca. Soczyste mięsko, skórka chrupiąca i do spożycia zachęcająca. Ugotujemy dobre ziemniaki, modrą kapustę na swojskie smaki. Całą rodziną tutaj zjeżdżamy i na obiadek was zapraszamy. Całą rodziną tutaj zjeżdżamy i na obiadek was zapraszamy.
Żoneczko, kochana, kaszka już oskubana. Żoneczko, kochana, daj czerwiny, daj.
Zielone włoskie orzechy, zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Ławaciar pije, tańcuje, ławaciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Ławaciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje.
Koszula na nim stargana, koszula na nim stargana, cztery niedziele nie prana, cztery niedziele nie prana. Koszula na nim stargana, cztery niedziele nie prana, cztery niedziele nie prana. Cztery niedziele, dziś piątą, cztery niedziele, dziś piątą, przez tę baciarkę przeklętą, przez tę baciarkę przeklętą. Cztery niedziele, dziś piątą, przez tę baciarkę przeklętą, przez tę baciarkę przeklętą. Zielone włoskie orzechy, zielone włoskie orzechy, któż moje serce pocieszy, któż moje serce pocieszy. Zielone włoskie orzechy, któż moje serce pocieszy, któż moje serce pocieszy. Zasmucił mi go byle kto, zasmucił mi go byle kto, ale pocieszyć nie ma kto, ale pocieszyć nie ma kto. Zasmucił mi go byle kto, ale pocieszyć nie ma kto, ale pocieszyć nie ma kto. Pocieszę mi go mój Boże, pocieszę mi go mój Boże, bo mój najmilszy nie może.
Oczywiście Dolny Śląsk.
I zapraszamy do przodu kandydatkę numer 1, Eliza Krawczyk, Koło Gospodyń Wiejskich Siła Kobiet. Gdzie pani koło się znajduje?
Moje koło to takie bardzo różowe dziewczyny w białych koszulkach. Chyba biegną, ale jeszcze ich nie widzę.
Tu są blisko sceny, trzy machają, przynajmniej trzy machają.
To nie te, ale czuję,
To nie te. Bo one do mnie
Ale mogą być.
ze mną.
machały, to ja już wiem, to ja wam odmachuję.
O, są.
A czym się pani w swoim kole zajmuje?
W moim kole jestem bardziej tym, czym na co dzień, czyli konferencjerem, czyli prowadzę social media, prowadzę wszelkiego rodzaju imprezy, festyny, licytacje charytatywne, więc moja praca wygląda w kole dokładnie jak tutaj dzisiaj.
No dobrze, mam nadzieję, że to koło, choć mało liczne, głośne.
Prosimy o prezentację przepiękną.
Wielkie brawa! Eliza Krawczyk, Koło Gospodyń Wiejskich Siła Kobiet.
Założę moją sukienkę, w której dobrze się czuję i byle tylko bym jej nie oblała kompotem.
Albo rosołem takim zakwaszanym.
Albo rosołem takim, co Kuba robi, Steuermark.
Zakwaszany rosół. Szanowni Państwo, zapraszamy na stoiska wszystkich kół gospodyń wiejskich. No ale muszę powiedzieć, że byłem na tym zakwaszanym rosole, naprawdę jest super.
W godzinach wieczornych wystąpili Zenon Martyniuk oraz Izabela Trojanowska.
Napisz dzisiaj do mnie, wciąż jestem sam, wciąż mi się śnisz. Myśl rozpala płomień, wiesz, czego chcę, zaufaj mi. Miłość zakwita wieczorem, zaczarowany kwiat. Może chcesz dzisiaj dołączyć, pokolorujesz mój świat.